W Gliwickim Teatrze Muzycznym trwają próby do musicalu Wakacje Don Juana, którego akcja toczy się w Hiszpanii, na Kubie i w Indiach. Sztukę reżyseruje znana aktorka Anna Polony. A o czym jest musical? Teatr, jak to w czasach kryzysu, stoi na krawędzi bankructwa. Dyrektor Gabarini powierza więc główną rolę amatorowi, właścicielowi fabryki gwoździ. Prezes Karol, który daje 500 000 na premierę musicalu, stawia jeden warunek. Chce w nim zagrać główną rolę. Czeka go jednak niełatwe zadanie. Musi poradzić sobie z jednej strony z niesforną bracią teatralną, zaś z drugiej z własną rodziną, podejrzliwie spoglądającą na kaprysy Karola, które mogą skończyć się bankructwem dającego im utrzymanie przedsiębiorstwa.
Wakacje Don Juana, rzecz cokolwiek niezwykła w naszym repertuarze, bo też i niezwykłe są powody jej zaistnienia. Chciałbym przypomnieć, że obchodzimy już od maja sezon jubileuszowy pod hasłem Dwa Teatry. Ten sezon będzie trwał do października, czyli tak praktycznie półtora roku. I w trakcie tego sezonu akcentujemy jakieś kolejne okoliczności związane z historią naszego teatru. A teraz chcielibyśmy także i troszeczkę w związku z Dniem Teatru przypomnieć o tym, że Gliwicki Teatr Muzyczny ma już 10 lat.
Krzysztof Korwin-Piotrowski, autor libretta Wakacji Don Juana, mówi, że zatroszczył się, by uważny widz rozpoznał w sztuce wiele odniesień do dwóch dramatów Moliera, Mieszczanina szlachcicem oraz Don Juana.
Pomysł był taki, że pani Ania mówi, a to może jakiś prezes jakiejś firmy, że on by został artystą. No bo mieszczanin szlachcicem to w naszych czasach no to nie ma w ogóle miejsca, prawda, taka sytuacja. Ale chodzi o postać, która się snobuje na kogoś, czy chce być kimś innym niż jest. I tutaj rzeczywiście dla mnie to była świetna sprawa, bo taki człowiek, który marzy o karierze artystycznej, bardzo dużo jest takich ludzi, niespełnionych artystów. Bardzo dużo jest ludzi właśnie, którzy mają pieniądze i chcieliby się wybić i chcieliby kupić sobie sławę. I niektórym się to udaje.
W pierwszym akcie widzowie zobaczą próby odbywające się w Teatrze Nowy Świat miesiąc przed premierą. Widz dowie się tego, jak jest z drugiej strony rampy. Są różne, mniej i bardziej zaskakujące sytuacje oraz intrygi. Przygotowanie musicalu wiąże się z uruchomieniem wielkiej machiny teatralnej. W drugim akcie spektaklu zobaczymy próbę generalną Wakacji Don Juana. Prezes na oczach widzów zmienia się w artystę. Świetnie śpiewa, tańczy, pokochał scenę, a ona jego. Teksty piosenek do musicalu napisał Michał Rusinek, krakowski poeta, autor popularnych wierszy dla dzieci i limeryków, znany również jako sekretarz Wisławy Szymborskiej, a muzykę skomponował Marek Kuczyński, kompozytor muzyki filmowej i teatralnej. Reżyserii musicalu podjęła się Anna Polony, zaś wystąpią w nim soliści i aktorzy Gliwickiego Teatru Muzycznego.
Świetnie tytułową rolę gra Michał Musioł, wieloletni pracownik Gliwickiego Teatru Muzycznego.
Fakt faktem, że prezes Karol, Don Żuan, no, może pokazać szeroki wachlarz swoich możliwości, to znaczy ja przez tę postać mogę pokazać. I no, jaki będzie efekt, to dopiero publiczność oceni. Ja się staram i zobaczymy, co z tego wyniknie po prostu. <laughs>
Prapremiera musicalu już 23 marca na deskach GTM-u. W teatrze zobaczymy również wystawę zdjęć z przygotowań do spektaklu, którą stworzył Krzysztof Krzemiński. Miejski Zarząd Usług Komunalnych już drugi rok z rzędu realizuje w Gliwicach program bezpłatnego elektronicznego znakowania psów i kotów. Jak przekonują kynolodzy, czipowanie czworonogów to jeden z najlepszych sposobów zapobiegania ich bezdomności. Do tej pory oznakowano blisko 1600 zwierząt. Każdy gliwiczanin może za darmo zaczipować swojego pupila. Warunkiem rejestracji psa jest okazanie dokumentu tożsamości właściciela i książeczki zdrowia zwierzęcia. Wszczepianie mikroprocesorów wykonują dwie lecznice: Gliwicka Klinika Weterynaryjna przy ulicy Szobiszowickiej i Przychodnia Weterynaryjna przy ulicy Pszczyńskiej. Właściciel oznakowanego zwierzęcia otrzyma formularz z kodem potwierdzający wykonanie usługi, natomiast jego pupil opaskę, którą należy założyć na obrożę lub szelki. Informuje ona o wszczepieniu mikroprocesora, o numerze telefonu i adresie internetowej bazy danych. Akcja finansowana jest z budżetu miasta.